Dzień dobry, dzień dobry, drogie strzelce. Zapraszam Was na czytanie ogólne na miesiąc marzec już. I teraz tak, pamiętajcie, żeby wziąć tylko to, co z Wami gdzieś rezonuje, co pasuje już na tym wstępnym etapie do jakichś sytuacji, które Was spotykają w realnym życiu. Nie dopasowujcie na siłę. Te czytania mają stanowić Waszą inspirację na ten najbliższy czas. Także bierzcie to pod uwagę, drogie strzelce. Czytanie ogólne, czyli gdzieś być może jedna, być może dwa scenariusze, takie, które wybijają mi się w tych kartach, Wam opowiem, strzelce, w miesiącu marcu. Wy w tym <laughs> miesiącu idzie nowe, idzie lepsze, idzie piękne, niefrasobliwie i bardzo lekko idziecie w nowe. Wybieracie nową drogę, zupełnie, zupełnie nową, w sensie albo nowa praca to jest, albo ewentualnie nowy związek, albo jakieś nowe hobby, a być może nowym krokiem, nowym rokiem, nowa ja, nie wiadomo. Karta głupca mówi również o dzieciach. Jeżeli ktoś chce zachodzić w ciążę, to zobaczymy jak reszta rozkładu, ale głupiec to mówi raczej o dzieciach, o ciąży, o zachodzeniu w ciążę. <clears throat> I tak, idziemy w stronę słońca, znaczy i wy idziecie. Co na was wpływa <laughs> rydwan i z jakiej przeszłości wynika? Zobaczmy. Paź mieczy. Ja widzę, że strzelce obrały bardzo mocno jakiś kierunek swój życiowy po analizie wcześniejszej różnych możliwości. Może szukały inspiracji w internetach, może od ludzi. Tutaj są w tym paziu mieczy komunikatory, ogólnie komunikacja. Zobaczcie, ile tutaj mieliście pomysłów w głowie, aż trzeba założyć okulary powiększające, żeby zobaczyć, który z tych pomysłów wybrać do swojej realizacji. No i idziecie i słuchajcie, wpływa na Was karta rydwanu, bardzo dobrze kojarząca się jako sukces, jako przyspieszenie w działalności, jako ewentualny wyjazd, tak? No, karta rydwan również symbolizuje te takie metalowe rydwany na czterech kołach, ale zawsze tutaj jest sukces poprzez umiejętne, błyskotliwe, stanowcze połączenie różnych, widzicie, jak ona tutaj pięknie, pięknie dowodzi tym stadem dzikich koni.
Połączeniem czasami nawet przeciwieństw, ale gdzieś tutaj te puzzle się wam układają i na pewno wpływa na Was w tym miesiącu jakieś przyspieszenie, podejmowanie decyzji, które przybliżają Was do tego, co tutaj sobie na ten miesiąc wymyśliliście, drogie strzelce. Co logicznie, czyli już to przeczuwacie, natomiast nie do końca jeszcze wiecie, jak to ugryźć, czyli gdzieś dzwoni, nie wiadomo w którym kościele. Mamy pazia buław. Paź buław mówi zawsze, jeżeli odczuwasz inspirację z góry, i o tym również mówi głupiec, to idziesz i robisz. Paź buław to jest paź ognia, czyli ogień jako żywioł prędki, jako żywioł mocy, właśnie działania. Mówi o tym, aby się nie zatrzymywać, zresztą to jest wasz żywioł, nie zatrzymywać się w takiej sytuacji, że nie masz jeszcze wypracowanego bardzo silnego planu. Paź buław mówi o tym, że idziesz krok za krokiem i dopiero po wykonaniu tego kroku otwiera się jakby kolejna plansza gry. Czyli nie musisz wiedzieć, co będzie za kolejne 20 lat, ty musisz wiedzieć, co będzie, kiedy wykonasz ten pierwszy krok. Jeden krok, tak. Nie 3, nie 5, nie 128, tylko pierwszy krok. Wykonaj go, zaufaj sobie. Zobacz, jaki tutaj ten czarny, piękny kot siedzi i jak łapie wręcz telepatycznie tymi swoimi wibracjami sytuacje z zewnątrz, które są korzystne właśnie do tego, aby zacząć działać, aby ruszyć, jak ten kot swoją drogą. <laughs> Co intuicja, strzelce, intuicja Was opromienia bardzo mocno. Karta Słońca mówi o tym, że w zasadzie no, jesteście w tym miesiącu, macie przynajmniej możliwość od nadświadomości zostania królem Midasem w swoim życiu. Jeżeli pójdziecie za tym głosem serca, za tym głosem, bo tutaj jest wszystko, wszystko naraz i intuicja, i wy, wasze wnętrze. I tutaj rozum mówi o tym, żeby pójść w nowe, bez obawy, bez lęku, po prostu dać się ponieść, dać się porwać i intuicja tutaj obiecuje, że tak, przyjdzie sowita zapłata. Po pierwsze, no słońce jest <clears throat> najfajniejszą kartą dla mnie ogólnie w tarocie.
A więc tak, opromienia Wam wszystko. Opromienia Wam wszystko. Tutaj się spełniacie. No wszystko tutaj się może wydarzyć i co się wydarzy, będzie pozytywne i nawet może Was zaskoczyć, bo czegoś się spodziewacie, macie jakieś tam plany na to ruszenie i oczywiście tutaj sukces, ale ta karta Słońca jeszcze na tym rydwanie to dodatkowo to tak przyklepuje, że sukces będzie. Najbliższa przyszłość w związku z tym, zobaczcie, no karta śmierci, transformacja. Zawsze mi się ta karta kojarzy z tym takim motylem nocy, który się tutaj właśnie wyrywa do czegoś nowego, właśnie wyszedł z kokonu, nie wpadł w pajęczynę, która tutaj jest widoczna, nie wpadł, on jest ponad to, zmienia swój stan skupienia na przykład w tym kokonie, tylko po to, aby wzrosnąć i móc osiągnąć więcej, lepiej, szybciej, prawda? Karta śmierci, ogromna transformacja. Znowu, słuchanie swojej intuicji, gdzieś jakieś rodowe sytuacje mogą się w tym miesiącu u Was wydarzyć, zwłaszcza od strony kobiecej i tak mówię, niezależnie od czy oglądają mnie panie czy panowie, jakaś tajemnica, czy tajemnicza wiedza, czy coś, co może być dla Was podpowiedzią, a było dotychczasowo ukryte, może wyjść ze strony właśnie kobiecej energii Waszego rodu. Czyli może matka Wam coś podpowiedzieć, tak? Babcia, jeżeli żyje, siostra. Tu jest bardzo dobre połączenie intuicyjne z tym, że już nie jesteście jakimiś takimi, jeżeli patrzę na tego pazia pierwszego, z jakiej przeszłości to wynika, już nie jesteście nieokreśleni, już nie chcecie ciągnąć trzech srok za ogon, już macie bardzo konkretne plany i sprzyja Wam ku temu własna transformacja w odkrywaniu tej wewnętrznej mądrości. Tak bym powiedziała przy tej arcykapłance. Dobra, od <laughs> czego zacząć realizację w tym miesiącu? As mieczy, czyli idź w nowe. W tym asie mieczy są nowe pomysły, są takie aż inspiracje, właśnie ta żaróweczka, co się zaświecała, wiecie, nad głową tam kogoś i aha, jest eureka, jest pomysł, trzeba za nim podążyć, trzeba złapać go, bo jest szansa po prostu na coś nowego. Tak? I tutaj ta szansa przychodzi jako pomysł, nie jako wiecie, takie Nie ktoś Was ciągnie tutaj do tej szansy, tylko jakby sami tą szansę, sami wpadacie na to, tak? Ona jest jakby Wam od góry, no mówię, taka wersja aha, ze względu na to, że ten as mieczy i mamy śmierć i mamy arcykapłankę w okolicy, to również mogą być to prorocze sny, które gdzieś wpadniecie na jakiś pomysł, na nowoczesność jakąś, czy w Waszym życiu, czy ogólnie, którą fajnie jest zacząć realizować. Co od ludzi? 10 <laughs> kielichów. Ludzie Wam sprzyjają, ale strzelce macie zarąbisty miesiąc. Zarąbisty po prostu. Ludzie, 10 kielichów, owszem, fajnie się odnajdziecie na przykład w domu rodzinnym, ale tak, ludzie Wam będą dawać jakieś emocjonalne, dobre korzyści, jakieś emocjonalne, dobre wsparcie, takie tak, wszyscy za Wami będą aż wręcz. Ale sobie dopowiem to, bo tak głupio zostawić tą kartę. O, i znowu matka mi wychodzi, więc jakby do domu rodzinnego, gdybyście szukali jakiegoś wsparcia, jakiejś inspiracji, do matki. W tym miesiącu, tak, dużo się może tutaj podpowiedzi zebrać z tych takich najbliższych rodzinnych sytuacji. No, jeżeli ktoś oczywiście miał kiepską sytuację rodzinną, no to ta dziesiątka kielichów zawsze oznacza ludzi, którzy są naokoło, którzy są bardzo bliscy, którzy bardzo dobrze Wam życzą, tak? Rozglądnijcie się i znajdziecie. Co musi się wydarzyć? Siódemka kielichów, czyli rzeczywiście no, z ogromu tego wszystkiego. Tutaj będzie jeszcze tak zwana próba bohatera, tak mi się to wydaje, bo tutaj na początku samym wybieraliście, zrobiliście sobie jakiś priorytet. Tutaj idziecie przez miesiąc, zdobywając jakąś wiedzę taką bardzo nawet mistyczną o tej waszej nowej drodze. Coś, co dla was, tutaj jest możliwość taka, że jeżeli wpadniecie na jakiś pomysł, który będziecie chcieli realizować w swoim życiu i wydawać będzie się wam mogło, że to jest dla was dany jakby od góry ten pomysł, wrócicie do domu rodzinnego i się okaże, że na przykład babcia zawsze o tym marzyła, albo matka, tak, ale nie mówiła o tym, bo się zajęła na przykład wychowywaniem dzieci. Gdzieś to te pokolenia mają wpływ, natomiast tutaj jest znowu próba bohatera, ja tak sobie myślę, chociaż nie taka ciężka, to ja oczywiście tak powiedziałam w cudzysłowie, bo kolejny wybór, nauka rozróżniania i wyboru priorytetów, po prostu, tak, co się musi wydarzyć, dużo będziecie Dużo będzie się działo w tym miesiącu. Nie wszystko jest cukierkiem w złotym papierku. Czasami w tym złotym papierku może znaleźć się główienko. Wy będziecie umieć w tym miesiącu wybrać te priorytety, rozpoznać, co jest dla Was naprawdę istotne. Przy tej karcie śmierci arcykapłanki to są bardzo mądre, życiowo doprowadzające do takiej głębokiej właśnie mądrości rozpoznania sytuacji. <laughs> I z czym wychodzicie? Z jakąś bidą. Słuchajcie, cały miesiąc żarło, żarło i zdechło, ale zaraz sobie zobaczymy, bo być może tutaj będziecie musieli zainwestować w coś i po prostu pod koniec miesiąca, nie wiem, albo się z kasy jakiejś wypstrykacie, że będziecie musieli poczekać, no nie wiem, na kolejne wpływy, bo to jest taka, wiecie, piątka denarów, to jest jakiś taki brak, cierpię na jakiś brak. Z jakiego tutaj powodu? Obrony własnego zdania i tego rydwanu. No, ze względu na to, że tutaj się tak dużo bardzo pozytywnych rzeczy dzieje, nie zapominajmy, że nie dzieje się samo przez się, że to jest wasza droga, wy musicie się tutaj sporo napocić przy tej dziewiątce buław, ja bym powiedziała, aby ten sukces w tym rydwanie osiągnąć. I może stąd pod koniec tego miesiąca sukces już widać na horyzoncie, ale wy będziecie pod koniec miesiąca miały takie, czy mieli takie poczucie, że tyle z siebie dałam i jeszcze muszę z siebie trochę wykrzesać, żeby to już było tak umocnione w moim życiu. I to z siebie wykrzesać właśnie stanowi tą piątkę denarów, że jeszcze coś więcej niż dałam, tak? I możecie się obawiać, że nie macie, ale macie. Przy dziewiątce buław to ta piątka materii oznacza, że jak ktoś nie ma pieniędzy na przykład, to jest taką osobowością, że choćby skały srały, spod ziemi wykopie i da z siebie wszystko. I jest sukces, tak? Czyli gdzieś dobrze mówiłam, że jakaś tam próba bohatera będzie. Strzelcy. Widzę siebie młodą bez względu na wiek. Promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękna i zdrowa. To będzie się liczyło w tym miesiącu, być może dla niektórych z Was. Oczywiście panowie sobie przełożą na swoje męskie tutaj te zaimki i końcóweczki. Natomiast tak, wy realizując siebie, aż będziecie czuli wewnętrzne takie rozpieranie, Jakbyście naprawdę odmłodnieli. Ja czasami sobie tak myślę, że najbardziej tak się czułam w wieku takiego młodzieńczego buntu, że ja coś chciałam i teraz, i zawsze mi się wydawało, że jak będę dorosła, to sobie to wszystko osiągnę. A teraz jestem dorosła, to mi się wcale nie chce. A u Was jest to idealne połączenie i może stąd takie odmłodnienie, bo wibracje światła i chcenia, i realizacji siebie w tym zewnętrznym świecie to właśnie powodują. Drogie strzelce, dziękuję Wam serdecznie. Idźcie w nowe, idźcie w lepsze, zdobywajcie w tym miesiącu. Pa!